Cześć, siemano, witam wszystkich, ja jestem Lokar i witam was w trochę innym filmie na moim kanale. Mianowicie w tym filmie pokażę wam, jak, skąd pobrać i jak zainstalować moją paczkę modów, której używam aktualnie na serii na kanale. No i co, no bez zbędnego przedłużania, zaczynamy od włączenia Minecrafta. Tego launchera. Yy, trzeba się zalogować. I wchodzimy sobie tak w instalację, dodajemy sobie nową i wybieramy wersję jeden siedem dziesięć. Reszta nas w sumie jakoś nie interesuje. Tworzymy. Jeśli macie inny launcher, to musicie poszukać, gdzie macie tą opcję. Ważne, żeby mieć czystą wersję jeden siedem dziesięć zainstalowaną. Ją tu wybieramy. Klikamy graj, żeby to nam się wszystko ładnie, pięknie załadowało. Dobra, kiedy jeden siedem dziesięć nam się normalnie włączyło, tu mamy w rogu, czy mamy odpowiednią wersję, tylko to ściszę, bo jest strasznie głośna muzyka. To możemy to zamknąć. I teraz wchodzimy w pierwszy link w opisie. Będzie to właśnie strona Forge'a. Mamy wersji jeden siedem i jeden siedem dziesięć. I pobieramy sobie tą najnowszą. Klikamy sobie tutaj Windows Installer. Pobierę sobie to na pulpit. I odpalamy to. Teraz klikamy po prostu OK, nic tu nie zmieniamy. Forge nam się tutaj pobierze, zaktualizuje, zrobi wszystko, co tam ma zrobić. No i wyskoczy nam komunikat, że zainstalowano. Wtedy po prostu odpalamy jeszcze raz Minecrafta. Powinien nam się sam utworzyć profil Forge. Klikamy graj, żeby on się jeszcze raz wszystko uruchomił, żeby się wszystko załadowało. No i w tym momencie właściwie najtrudniejsza część jest już za nami. Jeśli ładowanie wygląda w ten sposób, znaczy, że wszystko się udało. Niech to się tylko załaduje i mamy Minecraft jeden siedem dziesięć, wersję Forge'a i ile mamy modów. W tej chwili nie mamy ich praktycznie wcale, jest tu sam właściwie Forge. Dobra, kiedy Minecraft razem z Forge'em już się wam załadował bezproblemowo, wchodzicie sobie w drugi link w opisie, gdzie będziecie mieli taką stronkę. Klikacie tutaj Download Now, zacznie wam się pobierać paczka modów. Ja tego nie pobieram, ponieważ no już to mam. Mam ten plik dokładnie tutaj. I co musicie z nim zrobić? Wchodzicie sobie w tutaj folder procent appdata procent. Otworzyło mi się na drugim monitorze. Wchodzicie sobie tutaj w kropka Minecraft i teraz powinniście mieć coś takiego jak folder mods tutaj. Otwieracie sobie ten plik za pomocą WinRara, siedem zipa czy co tam chcecie i wszystkie te pliki z jego zawartości po prostu wrzucacie tutaj.
Kiedy to się już zrobi, po raz ostatni już odpalacie Minecrafta. Dobra, teraz już tylko włączacie Minecrafta po raz ostatni z wybraną tą wersją. I wszystko powinno w tej chwili już działać. Powinniście mieć wszystkie mody. Zaraz się jeszcze tylko przekonamy, że wszystko działa. Ogólnie włączenie tego może chwilę zająć w zależności od waszego komputera. Ja już widzę, że te mody się wszystkie ładują, czyli wszystko jest ok. No i kiedy włączycie Minecrafta i widzicie takie menu, wiecie, że jest wszystko ok. Możecie sobie je zmienić na standardowe tutaj. No i co? W ten sposób właśnie instalujecie paczkę modów, której ja używam. Tu macie całą listę modów, sobie wchodzicie w menu po prostu w mods i tu macie wszystko. No i co? Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić kciuka w górę, subskrypcję, napisać jakiś komentarz i do następnego filmu. Na razie!